Skup się na fanach marki. Oferta do wszystkich nie działa. Przez wiele lat firma McDonald's zdawała się być ucieleśnieniem wszystkich problemów z odżywianiem w Stanach Zjednoczonych. Marka ta stała się wręcz symbolem złych decyzji żywieniowych prowadzących do rosnącej plagi otyłości i coraz większej liczby osób z nadciśnieniem. Sieć McDonald's poświęciła ponad 10 lat, próbując zmienić wizerunek, jaki wytworzył się wśród konsumentów, komunikując nowe menu zawierające zdrowsze alternatywy zgodne ze współczesnymi trendami w żywieniu. Jednak wszystko na próżno. Rok po roku sprzedaż spadała, a skojarzenia z marką były coraz gorsze. W końcu firma zdecydowała się zadziałać nieco bardziej ofensywnie. Zamiast walczyć z nienawiścią ze strony przeciwników i próbować zjednać sobie niezdecydowanych, sieć restauracji postanowiła skupić się na swoich prawdziwych zwolennikach. Osobach identyfikujących się z marką McDonald's niezależnie od niechęci pozostałych konsumentów. Jedną z taktyk była kampania Famous Orders, dosłownie słynne zamówienia, prezentująca ulubione zestawy wielkich gwiazd, np. potęgi hip-hopu Travisa Scotta i członków BTS, szalenie popularnego koreańskiego zespołu pop. Kolejnymi inicjatywami były zestawy Happy Mils skierowane do dorosłych i publikowanie ciekawych pomysłów konsumentów na komponowanie posiłków w McDonald's. Wdrażając te działania, firma umiejętnie odwołała się do elementów oferty, które oddani klienci cenią i kochają, motywując ich nie tylko do dalszej wierności marce, lecz także do popularyzowania jej w swoim otoczeniu. W wyniku tej strategii globalne przychody McDonald's od roku 2018 do 2021 wzrosły o 10%, a poza tym powrócili nieaktywni dotychczas konsumenci. Okazało się na przykład, że ponad 1/4 klientów, którzy przyszli do restauracji kupić zestaw sygnowany przez Travisa Scotta, nie odwiedzała restauracji McDonald's od ponad roku. Jakby z dnia na dzień firma z postrachu wszystkich dbających o zdrową dietę stała się mistrzem marketingu marki i doskonałym przykładem skuteczności działań reklamowych. Co takiego się wydarzyło? Tradycyjnie zakładalibyśmy, że w świecie rosnącej polaryzacji poglądów najlepszym rozwiązaniem będzie zadowolenie tak zwanego środka, chociażby dlatego, że to tam znajduje się większość konsumentów. W przypadku wielu firm jest to bezpieczna filozofia także dlatego, że będąc pośrodku, raczej nie ryzykuje się zniechęcenia potencjalnych użytkowników. Jednak historia McDonald's pokazała wszystkim, co może przynieść odrzucenie tej konwencjonalnej postawy.
Zamiast próbować zjednać sobie masowy rynek, firma postanowiła postawić na konkretny segment, niejako opowiadając się po jednej ze stron. Wykorzystała miłość fanów, nie podejmując walki z nienawiścią przeciwników, jednocześnie odchodząc od próby zjednania sobie wprawdzie wielkiej, ale obojętnej środkowej części rynku. W ten oto sposób działania marketingowe McDonald's aktywowały rzesze zwolenników, którzy nie tylko odwiedzali restauracje firmy, lecz także przekonywali do niej kolejnych klientów. Skąd takie wnioski? Podstawową funkcją marketingu jest wywieranie wpływu na ludzi, by nakłonić ich do pewnych pożądanych zachowań. Najlepiej działają tu inni ludzie, nie reklamy, nie propozycje wartości, lecz właśnie ludzie. A dokładniej w największym stopniu wpływają na nas nasi ludzie, czyli osoby posługujące się tymi samymi konwencjami kulturowymi oraz oczekiwaniami, które determinują, jakie postępowanie jest akceptowalne wśród ludzi takich jak my. Osoby te zwykle łączy podobny światopogląd, więc mają podobny styl życia, co daje im poczucie wzajemnej solidarności społecznej i przynależności do pewnej subkultury. Konsumują dobra i usługi zgodne z wzorcem konsumpcji tej właśnie subkultury, podobnie też głosują i postępują, ponieważ właśnie tego się oczekuje od tej grupy ludzi. Jeżeli taka grupa występuje przeciwko twojej firmie lub marce z powodu wspólnych konwencji i oczekiwań co do jej zachowania, czyli z powodu obowiązującej tych ludzi kultury, szanse na przekonanie jej do działania na waszą korzyść są marne. Dlatego właśnie prawicowi działacze nie próbują nawet niczego perswadować lewicowo usposobionym politykom. Zamiast podejmować ten wysiłek, politycy prawicy skupiają się na komunikacji z własną bazą wyborców, czyli zbiorowością o podobnym spojrzeniu na świat, zbieżnych cechach kulturowych, a co za tym idzie, bardziej skłonnych do solidarnego współdziałania. Ci ludzie identyfikują się jako członkowie tej grupy i przestrzegają typowych w niej norm postępowania. Tymczasem w tak zwanym środku mamy ludzi niezwiązanych z żadną z walczących stron. Cechuje ich obojętność, a także awersja do ryzyka. I choć mają swoje poglądy, brakuje im silnych przekonań, które popychałyby ich w którymkolwiek z kierunków, co czyni ich mniej skłonnymi do podjęcia działań. W życiu politycznym objawia się to brakiem głosowania w wyborach. Tacy wyborcy trzymają się z boku i czekają, co przyniesie życie. W relacjach z markami zachowują się podobnie. Konsumenci środka rynku nie mają silnej potrzeby wypróbowywania nowych produktów. To nie oni pierwsi reagują na komunikację marketingową i nie należy oczekiwać, że włączą się do debaty pomiędzy zwolennikami a krytykami marki. Chcą złagodzić ryzyko zrobienia czegoś nieakceptowalnego, więc usuwają się na bok i po cichu obserwują zachowanie innych.
Z tego względu największe szanse na zmobilizowanie ludzi do działania mają marketerzy, którzy zaczną aktywować grupę pozytywnie nastawioną, zamiast przekonywać krytyków albo nawet obojętnych. Wnioski, do jakich doszła sieć McDonald's, mogą posłużyć za cenną lekcję kierowaną do współczesnych marketerów. Jeżeli chcesz zmotywować ludzi do działania, stań po którejś ze stron. Wygrana dzięki obstawianiu środka to zwodniczy mit.